Panowie, kolejna samotna wyprawa. Nie poddajemy się. Woda najczystsza od kiedy kurwa pamiętam, nie? Od zeszłego lata. Także idę, idę. Tylko szczupak. Tymczasem, panowie, łowca okazał się łowcą. Pięknie. O, już, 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 już. Łowca, panowie, okazał się łowcą. Ach, ten łowca. Kolejny pistolero. Panowie. Podejrzewam, że jakieś 4 dyszki. A. Kurwa. Zresztą o, 42 cm można by powiedzieć. Super, super. Tylko na kanał. Przepraszam, że brudny, ale nagrywam. Na kanał Łowcy Świeżego Powietrza. Łowca z Anglii pozdrawia. Lecimy dalej. To by było na tyle, panowie. Koniec wyprawy. 3 godzinki, dwie rybki, dwa brania, dwie wpięte. Niewielkie, ale cieszą po takim długim czasie. Bez kurwa ryby. To cieszy. Pozdrawiam wszystkich łowców. Idę na chatę.